Cześć! Dzisiaj my prowadzimy lekcję, bo yy, Noel ma wam coś fajnego do powiedzenia, ale to na końcu. Tymczasem zaczynamy pieśnią. Śpiewajmy razem!
Znam owieczkę, gdzie jest, gdzie, co nie chciała słuchać mnie. Zbiegła w dal od swoich stad i na zgubnych weszła w ślad. Tak, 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 owieczka ta to ja. Tak, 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 owieczka ta to ja. Lecz mnie Zbawca, lecz mnie Zbawca, lecz mnie Zbawca, strzegł od zła. Dziś owieczka mała ta, wciąż przy Bogu Zbawciem trwa. Nie opuszcza jego stad i pasterzem idzie w ślad. Tak, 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 owieczka ta to ja. Tak, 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 owieczka ta to ja. Lecz mnie Zbawca, lecz mnie Zbawca, lecz mnie Zbawca, strzegł od zła.
Cześć dzieciaki! Chciałbym, abyśmy się nauczyli wierszu pamięciowego. Powtarzajcie za mną i pokazujcie tak, jak ja robię. Dzisiejszy wiersz jest napisany w Psalmie trzydzieści dwa, siedem. Ty jesteś ochroną moją. To powtórzymy. Ty jesteś, jesteś moją ochroną.
Ty, ty jesteś moją ochroną.
Psalm trzydzieści dwa, siedem.
Trzydzieści dwa, siedem.
Jeszcze raz spróbujemy?
Tak.
Ty jesteś moją ochroną.
Ty jesteś moją ochroną.
Psalm trzydzieści dwa, siedem.
Psalm trzydzieści dwa, siedem. Pa!
Pa!
Kuba, jak tam z twoją pamięcią? Nauczyłeś się już tekstu? Yy, mm, yy, ratunku! Yy, tak, nauczyłem się. Ale dzieci, pomagajcie mi. Więc yy, tekst pamięciowy brzmi: Ty jesteś moją ochroną. Psalm trzydzieści dwa, siedem. No, no, no. Pięknie, pięknie.
Kochane dzieci, zanim usłyszycie kolejną historię, chciałabym zaprosić Was do modlitwy. Proszę, skłońcie czoła swoje, zamknijcie oczy i pomódlcie się ze mną. Dobry Ojcze, kochany Boże, dziękujemy Ci, że kolejny raz możemy spotykać się tutaj, aby Ciebie słuchać, aby modlić się do Ciebie. Dziękujemy Ci za nowy dzień. Dziękujemy Ci za Twoją łaskę, za nową historię biblijną, za Twoje słowo, przez które do nas przemawiasz. Chcemy Cię uwielbić i wywyższyć. Prosimy Cię o Ducha Świętego, aby pomógł nam słuchać, aby otworzył nasze oczy, uszy, serce na Twoje słowa i aby przez to słowo przemienił nasze całe życie. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Życzę Wam wielu błogosławieństw podczas słuchania nowej historii biblijnej.
Witajcie! Nazywam się Kotka. I teraz możecie oglądać historię biblijną.
My, naród izraelski, wędrowaliśmy przez pustynię. Bóg dał nam chmurę, która prowadziła nas w dzień i chroniła przed ostrym słońcem.
Zbliża się wieczór, czas rozbić namioty i pójść spać.
Popatrzę, co tam jest.
To był słup ognia, który chronił i ogrzewał w nocy. Kolejnego dnia znów wędrowaliśmy. Wędrówka była męcząca, a zapasy żywności, które wzięliśmy z Egiptu, wyczerpywały się.
Ciekawe, co będziemy jeść na kolację.
Głodna jestem. Tęsknię za jedzeniem, co mieliśmy w Egipcie. Co mamy zrobić?
Porozmawiajmy z Mojżeszem.
Gdzie jest Mojżesz? Tam jest.
Zaczęli narzekać.
Pan Bóg powiedział mi, że jutro da nam jedzenie, a teraz chodźcie, idziemy spać.
Ciekawe, co jutro dostaniemy do jedzenia. Spójrzcie, co leży na ziemi!
Mmm, jakie to dobre. Co to jest? Chodźmy do Mojżesza. Mojżeszu, co to jest?
Nazywa się to właśnie co to jest.
Mojżeszu, nie wygłupiaj się. Jaka jest prawdziwa nazwa?
Mojżesz powiedział, że właśnie daliśmy temu nazwę, bo słowo manna oznacza co to jest.
Mmm, smakuje jak miodowe ciasteczka.
Każdego dnia mieliśmy zbierać mannę, która miała starczyć na jeden dzień, ale niektórzy byli leniwi.
Nie chce mi się zbierać każdego dnia. Nazbieram więcej, na dwa dni. Nie chce mi się rano wstawać.
Nastał kolejny ranek. O nie! Spójrzcie, co się stało z manną. Skwaśniała, spleśniała i pojawiły się w niej robaki. Nie nadawała się do jedzenia.
Dziś piątek. Jutro mam sobotę, więc musimy nazbierać podwójnie, bo jutro manny nie będzie, bo jutro jest święty dzień sobota.
Boję się, że manna znów będzie spleśniała i że będą w niej robaki.
Dobrze, nazbierajmy podwójnie. Dzień dobry, dziś sobota. Nie ma dzisiaj manny na ziemi. Zobaczmy mannę ze wczoraj.
Jest wspaniała, w ogóle nie jest spleśniała.
Czy to nie wspaniale, że Bóg dał nam świeżą mannę dzisiaj, w ten święty dzień sobotni?
Izraelici radowali się z zachowania sabatu, mogli odpoczywać i wielbić Jego, a przy tym nie martwić się o jedzenie.
Podobało się wam? Mam nadzieję, że tak.
Noe, a ty pamiętasz tekst? Y, mm, y, y, y. Pomóżcie! On się zaczynał chyba: ty jesteś moją ochroną.
Psalm trzydzieści dwa, siedem. Brawo! Brawo!
Dzień dobry, tutaj ciocia Estera. Witajcie. Po raz kolejny będziemy czytać tekst z Pisma Świętego. Znajduje się on w drugiej Księdze Mojżeszowej, Mojżeszowej, tak zwanym Eksodusie, Księdze Wyjścia. Posłuchajcie. To szesnasty rozdział, pierwsze wersety. Potem wyruszyli z Elim piętnastego dnia drugiego roku, po wyjściu ich z ziemi egipskiej przybył cały zbór synów izraelskich na pustynię Sin, która leży między Elim a Synajem. Cały zbór synów izraelskich szemrał na pustyni przeciwko Mojżeszowi i Aaronowi. I rzekli do nich synowie izraelscy: obyśmy byli pomarli z ręki Pana w ziemi egipskiej, gdyśmy siadali przy garnku mięsa i mogli się najeść chleba dosyta, bo wyprowadziliście nas na tę pustynię, aby całe to zgromadzenie zamorzyć głodem. Na to rzekł Pan do Mojżesza: oto ja spuszczę wam jako deszcz chleb z nieba. I wyjdzie lud i będzie codziennie zbierał, ile mu potrzeba, abym go doświadczył, czy chce postępować według prawa mojego, czy też nie. Lecz gdy szóstego dnia przygotują to, wtedy to, co przyniosą, będzie podwójną ilością tego, co zbierają codziennie. I drugi fragment znajduje się nieco dalej. I tu od wersetu czternastego aż do dwudziestego piątego. A gdy warstwa rosy się podniosła, oto na powierzchni pustyni było coś drobnego, ziarnistego, drobnego niby szron na ziemi. Gdy to ujrzeli synowie izraelscy, mówili jeden do drugiego, co to jest? Bo nie wiedzieli, co to było. A Mojżesz rzekł do nich: to jest chleb, który Pan dał wam do jedzenia. Oto, co rozkazał Pan. Zbierajcie z niego, każdy według tego, ile potrzebuje do jedzenia. Omer na głowę. Niechaj każdy zbierze według liczby osób, które należą do jego namiotu. Synowie izraelscy uczynili tak i zbierali jeden więcej, drugi mniej. A gdy to odmierzali na omery, ten, co zebrał więcej, nie miał nadmiaru, a ten, co zebrał mniej, nie miał braku. Każdy zebrał tyle, ile mógł zjeść. I rzekł Mojżesz do nich: niechaj nikt nie pozostawia z tego nic do rana. Ale niektórzy nie usłuchali Mojżesza i pozostawili z tego nieco do rana, lecz to pokryło się robactwem i zacuchnęło. I Mojżesz rozgniewał się na nich. I zbierali to co rano, każdy według swojej potrzeby, a gdy słońce grzało, topniało to. Szóstego dnia zbierali pokarm w dwójnasób.
Po dwa omery na każdego. Wtedy przyszli wszyscy przełożeni zboru i donieśli o tym Mojżeszowi, a on rzekł do nich: tak powiedział Pan, jutro będzie wypoczynek poświęcony Panu, dzień sabatu. Upieczcie, co macie upiec, ugotujcie, co macie ugotować. Lecz wszystko, co zdobędziecie, przechowajcie do następnego dnia. I przechowali to do następnego rana, jak rozkazał Mojżesz, i nie zacuchnęło to, ani też nie było w tym robactwa. I rzekł Mojżesz: zjedźcie to dzisiaj, gdyż dzisiaj jest sabat Pana. Dzisiaj nie znajdziecie tego na polu. Dziękuję, do zobaczenia.
Teraz mam dla was trzy zagadki. Pierwsza. Dlaczego Izraelici narzekali? Bo padał deszcz? Zgubili namioty? Czy że bali się, że nie mają za dużo jedzenia? Bali się, że nie będą mieć nic do jedzenia. Drugie. Co spadło z nieba? Manna. Pieniądze? Czy śnieg? Trzecie. Co mieli Izraelici zrobić w piątek? Mieli odpoczywać? Mieli zjeść wszystko? Czy mieli zebrać podwójną porcję manny na sobotę? Pa, pa!
Dobra, Noe, powiedz teraz to, co miałeś im powiedzieć. No dobra, wyobraźcie sobie, że jest taki kraj, w którym do dzisiaj pada manna z nieba. Mówiłem wam, że to będzie niezły news. To powiedz coś więcej dzieciom. Dobra, jest takie miejsce, Angola, to jest taki kraj i tam jest taka misja. Nazywa się Namba Adventist Station. I tam kiedyś był bardzo duży głód. I co oni zrobili wtedy? No zaczęli się modlić. I pościli, i pościli, i pościli przez trzy dni.
No i wtedy pewna dziewczynka wyszła na spacer do takiego jakby takiego małego laseczku i tam spotkała dwóch mężczyzn i leżało coś takiego dziwnego na ziemi. I oni powiedzieli, że możesz to podnieść i jeść. I ona to spróbowała i okazało się, że to jest pyszne. I zaniosła rodzicom i powiedziała. I od tamtej chwili w każdą środę i w każdy piątek z nieba pada manna. O ile nie pada deszcz oczywiście. I wyobraźcie sobie jeszcze, że jeżeli ktoś jest pokłócony z Panem Bogiem i coś jest nie tak, no yy, w sensie, że yy, nie trzyma się Pana Boga, to wtedy manna jest gorzka. Żeby była pyszna i taka lekko słodkawa, to wszyscy muszą dbać o dobrą relację z Panem Bogiem. Niezłe berety, co? Jeżeli znacie angielski, to wrzucamy wam link, żebyście mogli zobaczyć. Bo jest to niezła ciekawostka. Prawda? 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 Dobra. Koniec tych wygłupów. Idziemy do domu. Cześć!